Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj mamy trzydzieści dziewięć ekspres losów, worek z kasą, także zobaczymy, jaki będzie wynik, ile będzie wygranych, inwestując trzysta dziewięćdziesiąt złotych w worki z kasą. Co my tutaj będziemy mogli, że tak powiem, wygrać? trzysta dziewięćdziesiąt złotych. Trzymajcie mocno kciuki, zostawcie łapkę w górę pod filmikiem i jedziemy. Mam nadzieję, że będziecie dobrze widzieć. Szukamy trzydziestki. Trzydziestka. Już widzę trzydzieści jeden.
Może tutaj da się radę jakoś to o tak zrobić, żeby, żeby było widać całość. Trochę. Nie, jednak będzie trzeba jeździć. No trudno, trzydzieści. Więc trzydziestki nie mamy. Trzydziestki nie mamy. Co tu dalej mamy? szesnaście. szesnaście. Też nie ma. siedemnaście. Nie ma. dwadzieścia jeden. dwanaście, trzydzieści jeden, czterdzieści jeden. Nie ma. sześć. siedem. Nie ma. trzydzieści sześć. trzydzieści sześć. Nie. czterdzieści trzy. czterdzieści jeden, czterdzieści cztery, ale nie ma wygranej. I trzynaście, moi drodzy, trzynaście, dwanaście. No to pierwszy pustak. Pierwszy pustak. Jedziemy dalej. dwadzieścia cztery. dwadzieścia cztery. Nie ma. dwadzieścia trzy. czterdzieści dwa. czterdzieści dwa. Również nie ma. trzydzieści dwa. trzydzieści jeden. czterdzieści pięć. Mamy to, moi drodzy, mamy to. Jest, jest, jest. Ok. Dobrze, to teraz czterdzieści jeden. czterdzieści jeden. czterdzieści dziewięć. czterdzieści osiem. Nie ma. dwadzieścia siedem. Nie ma. I czterdzieści siedem, czterdzieści osiem widzę. czterdzieści sześć, no to jest pierwsza wygrana. dziesięć złotych. Jedziemy dalej. czterdzieści dziewięć. czterdzieści dziewięć, nie ma. trzydzieści osiem. Nie ma. osiem. dziewięć. czterdzieści siedem. Nie ma. osiemnaście. Nie ma. jedenaście. Nie ma. dwadzieścia siedem. Jest dwadzieścia siedem, moi drodzy. Jest dwadzieścia siedem. Wow. I czterdzieści cztery.
Dobra, mamy drugą wygraną, moi drodzy. A, czemu ja nie pozaznaczałem? Tak by mi lepiej się liczyło. Czyli tu mamy tak, tu mamy dwadzieścia pięć. Tu mamy dwadzieścia pięć, a tu mieliśmy dziesięć, dziesięć, tak, to to zaznaczyć trzeba. dziesięć. dziesięć. Ok. To mamy dwie wygrane. I jedziemy dalej, moi drodzy. Co my tu mamy? dwadzieścia dwa. dwadzieścia dwa. Nie ma. Kurczę, żeby to tak trochę... Tak będzie lepiej? No trudno, będę mówił, co tu jest. Um, dziewiętnaście, osiemnaście, nie ma. trzynaście, trzynaście, czternaście, czterdzieści sześć, czterdzieści pięć, trzydzieści, trzydzieści jeden, czterdzieści trzy, czterdzieści cztery, czterdzieści dwa, nie ma, czterdzieści dziewięć, czterdzieści dziewięć i dwadzieścia jeden. Nie ma, niestety. Kichowato się patrzy coś, naprawdę te zamazane są te do góry. trzydzieści sześć. Nie ma. czterdzieści cztery. Nie ma. czterdzieści jeden. Nie ma. trzydzieści cztery. trzydzieści cztery, trzydzieści trzy. Nie ma. dwadzieścia osiem, dwadzieścia siedem. Nie ma. dwanaście. Nie ma. trzynaście. osiemnaście. dziewiętnaście i dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem. No to mamy pustaka. Jedziemy dalej. czterdzieści siedem, czterdzieści osiem, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia dziewięć, nie ma, dwadzieścia dwa, dwadzieścia jeden, o, trzydzieści jeden, trzydzieści jeden, nie ma, osiemnaście, nie ma, siedemnaście, jest siedemnaście, moi drodzy, jest, czterdzieści jeden, czterdzieści jeden nie ma i dwadzieścia sześć. Nie ma, to tu mamy dychę. Tu mamy dychę. Ok. Jedziemy dalej. siedemnaście. Nie ma. czterdzieści sześć. Mamy, mamy, mamy czterdzieści sześć. Uuu, piętnaście złotych. czterdzieści trzy. czterdzieści trzy. Nie ma. dwadzieścia osiem. Nie ma. czternaście. osiem. trzynaście. dwadzieścia siedem. To mamy tutaj piętnaście złotych. piętnaście złotych mamy, ok.
Co my tu mamy dalej? siedemnaście. siedemnaście. Nie ma. trzydzieści cztery. Nie ma. czterdzieści cztery. Nie ma. dziewiętnaście. Nie ma. czterdzieści dwa. trzydzieści osiem. Wszystko obok. czterdzieści dziewięć. trzydzieści sześć. Nie ma. Ach, jedziemy, jedziemy. Coś to tak jakoś naprawdę. O, może teraz jeszcze lepiej będzie. dwadzieścia cztery. Nie ma. trzydzieści osiem. O, jest trzydzieści osiem. trzydzieści osiem. trzydzieści trzy. Nie ma. trzydzieści dwa. Nie ma. czterdzieści siedem. czterdzieści sześć. osiemnaście. I dwanaście. No to mamy tutaj dziesięć. Ok. jedenaście. jedenaście. Nie ma. dwadzieścia trzy. dwadzieścia trzy. Nie ma. sześć. Nie ma. trzydzieści cztery. Nie ma. trzydzieści siedem. Nie ma. czterdzieści trzy. dziewiętnaście. dwadzieścia jeden. Następny pustak. siedem. Nie ma. trzynaście. dziewięć. Nie ma. siedemnaście. Nie ma. dwadzieścia trzy. dwadzieścia dwa. trzydzieści dwa. dwadzieścia dziewięć. Pustak. osiem. Nie ma. trzydzieści. Nie ma. trzynaście. Jest trzynaście. czterdzieści sześć. Nie ma. siedemnaście. czternaście. dwadzieścia osiem. trzydzieści dwa. Nie, czyli tu mamy dychę. Ok. Dobrze, jedziemy dalej. dwadzieścia dwa. dwadzieścia dwa. Nie ma. czterdzieści siedem. Nie ma. dwadzieścia cztery. czterdzieści sześć. trzydzieści pięć. trzydzieści jeden. dwadzieścia osiem. cztery. Pustak.
czterdzieści pięć. Obok czterdzieści cztery. dwadzieścia siedem. szesnaście, jest szesnaście. Super. dwadzieścia trzy. Nie ma. trzynaście. Nie ma. dwadzieścia jeden. Nie ma. czterdzieści dziewięć. Jest czterdzieści dziewięć. czterdzieści dziewięć i osiemnaście. Czyli tutaj mamy trzydzieści złotych. Nie może, nie może być trzydzieści złotych. Coś przeoczyłem. Nie może, nie można, nie można wygrać trzydziestu złotych. Coś przeoczyłem. osiemnaście. czterdzieści dziewięć. Jest. dwadzieścia jeden. trzynaście. dwadzieścia trzy. szesnaście. Jest szesnaście. dwadzieścia siedem. czterdzieści pięć. Aha, zobaczcie, ale jaja. Teraz już wiem, tu mamy mnożnik razy dwa. Tu mamy mnożnik razy dwa. To jest dwadzieścia razy dwa jest czterdzieści, to jest dziesięć, to jest pięćdziesiąt złotych w tym losie. pięćdziesiąt złotych ekstra. pięćdziesiąt złotych, mnożnik razy dwa. Jedziemy dalej. Siódemka. Nie ma. dwadzieścia siedem. dwadzieścia, jest dwadzieścia siedem. Jest dwadzieścia siedem. osiemnaście. Jest osiemnaście. czterdzieści sześć. Nie widzę. trzynaście. Nie widzę. trzydzieści cztery. Jest trzydzieści cztery, ale jaja. Jest trzydzieści cztery. czterdzieści pięć. Nie ma. I szesnaście. szesnaście nie ma. Dobrze, moi drodzy, to mamy tak. Mamy tak. Tu jest dziesięć, tu jest piętnaście i tu jest dziesięć, ale ma, są te mnożniki. Tu jest razy dwa, tu jest razy trzy i tu jest razy jeden. Dobra, zaraz tak. Razy trzy, piętnaście razy trzy, mamy czterdzieści pięć złotych, czterdzieści pięć. Tu mamy osiemnaście, znaczy dziesięć, to jest pięćdziesiąt pięć. pięćdziesiąt pięć i tu razy dwa, siedemdziesiąt pięć. Tyle można wygrać? siedemdziesiąt pięć, tak, moi drodzy, siedemdziesiąt pięć złotych. Wow. Najwyższa wygrana moja w tym, w tych, w tych workach. W tych workach najwyższa wygrana, zobaczcie. Mnożnik razy trzy. siedemdziesiąt pięć złotych. Fajnie. Jedziemy dalej, moi drodzy. osiemnaście. osiemnaście, no ale jest dziewiętnaście. czterdzieści jeden. czterdzieści jeden, czterdzieści dwa. jedenaście. dwanaście. dwadzieścia osiem. Nie ma. czterdzieści dziewięć. Nie ma. trzydzieści osiem. trzydzieści trzy. trzydzieści dwa i czterdzieści osiem.
Pustak. osiemnaście. osiemnaście. Nie ma. dwadzieścia osiem. cztery. Nie ma. trzydzieści. czterdzieści dwa. czterdzieści sześć. dwanaście. czterdzieści cztery. Nie ma. dwadzieścia cztery. dwadzieścia cztery. dwadzieścia sześć. trzydzieści sześć. dziewięć. szesnaście. jedenaście. czterdzieści sześć. trzynaście. dwadzieścia osiem. czterdzieści sześć. trzydzieści trzy. czterdzieści trzy. dwadzieścia siedem. czterdzieści siedem. sześć. trzydzieści. Nie ma. siedem. siedemna-, jest siedemnaście, jest siedemnaście. jedenaście. trzydzieści sześć. dwadzieścia osiem. czterdzieści dziewięć. dwadzieścia dziewięć. trzydzieści osiem. To tutaj mamy piętnaście. Mnożnik razy jeden. piętnaście. Ok. czterdzieści sześć. Nie ma. czterdzieści osiem. Nie ma. osiemnaście. trzydzieści sześć. trzydzieści dwa. osiem. czterdzieści siedem. sześć. Pustak. osiemnaście. jedenaście. dwadzieścia dwa. czterdzieści osiem. trzynaście. trzydzieści pięć. trzydzieści osiem. trzydzieści dwa. Pustak. trzydzieści pięć. Nie ma. sześć. trzydzieści trzy. Nie ma. trzydzieści. dwadzieścia cztery. trzynaście. osiemnaście i cztery. Pustak.
dwadzieścia jeden. Jest dwadzieścia jeden, mamy to. cztery, czterdzieści cztery, siedem, trzydzieści siedem, czterdzieści osiem, dwadzieścia siedem i trzydzieści sześć. Dobrze, to mamy piętnaście złotych. Jedziemy dalej. czterdzieści osiem, dwadzieścia siedem, czterdzieści cztery, szesnaście, trzydzieści siedem, dwadzieścia trzy, siedem, trzydzieści dziewięć, pustak. czternaście, pięć, siedemnaście, czterdzieści pięć, czterdzieści sześć, trzydzieści pięć, trzydzieści, siedem, trzydzieści sześć, szesnaście, czterdzieści osiem, dwadzieścia dziewięć, czternaście, dwadzieścia trzy, siedem, czterdzieści cztery. Pustak. czterdzieści sześć, czterdzieści dziewięć, dwadzieścia sześć, czterdzieści osiem, trzydzieści, siedem, dziewiętnaście i trzydzieści pięć, czterdzieści osiem, czterdzieści sześć, czterdzieści dwa, trzydzieści, siedemnaście, dwadzieścia jeden, czterdzieści pięć, trzydzieści osiem, trzydzieści osiem, pięć, szesnaście, dziewiętnaście, czterdzieści pięć, trzydzieści, jest trzydzieści, jest, zobaczcie, jest trzydzieści, czternaście, siedem, jest piętnaście złotych.
Okej. dziewięć. Jest dziewięć. dwadzieścia trzy. pięć. czterdzieści sześć. osiem. dwadzieścia dziewięć. czterdzieści siedem. trzydzieści osiem. Czyli mamy tutaj piętnaście złotych. czterdzieści sześć. czternaście. trzydzieści cztery. dwadzieścia jeden. osiemnaście. dwanaście. dwadzieścia dwa. trzydzieści sześć. Pustak. czterdzieści dziewięć. Nie ma. dwanaście. Nie ma. szesnaście. czternaście. Jest czternaście. dwadzieścia jeden. Nie ma. dwadzieścia osiem. trzydzieści trzy. trzynaście. trzynaście. Moi drodzy, mamy tutaj dziesięć. dziesięć. Ok. siedem. trzydzieści jeden. czterdzieści jeden. trzynaście. czterdzieści dziewięć. czterdzieści dziewięć. dwadzieścia dziewięć. dwadzieścia trzy. dziewięć. Jest dziesięć razy dwa. dwadzieścia złotych. dwadzieścia złotych. Ok. czterdzieści dziewięć. Nie ma. trzydzieści sześć. Jest. I to mamy mnożnik razy dwa. dwadzieścia trzy. szesnaście. trzydzieści dwa. trzynaście. osiemnaście. I trzydzieści pięć. Moi drodzy, tutaj mamy dwadzieścia złotych. dwadzieścia złotych. Ok, idziemy dalej. czterdzieści cztery. czterdzieści cztery. Nie ma. trzydzieści trzy. Nie ma. dwanaście. czternaście. szesnaście. Nie ma. trzydzieści siedem.
dziewiętnaście, czterdzieści trzy, pustak. Pustak, moi drodzy, pustak. Szóstka, szóstka, siedemnaście, trzydzieści trzy, czterdzieści dziewięć, dwadzieścia dwa, czterdzieści dwa, dwadzieścia cztery, dziewiętnaście, pustak. O, mamy ostatni, ostatni los. dwadzieścia osiem, czterdzieści siedem, trzydzieści trzy, siedemnaście, trzydzieści, czterdzieści dwa, osiem, trzydzieści dziewięć. Pustak. Podsumowanie, moi drodzy, podsumowanie. Podsumowanie. Gdzie to jest ta końcówka tego zakreślacza? Podsumowanie jest takie. Mamy. Może najpierw ilościowo. Ilościowo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście sztuk. piętnaście sztuk na trzydzieści dziewięć. No i teraz jedziemy kwotowo. dwadzieścia złotych. Drugie dwadzieścia jest czterdzieści, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt pięć, osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt pięć, sto dziesięć, sto osiemdziesiąt pięć, sto osiemdziesiąt pięć, sto osiemdziesiąt pięć, dwieście trzydzieści pięć, dwieście trzydzieści pięć, dwieście czterdzieści pięć, dwieście pięćdziesiąt pięć, dwieście sześćdziesiąt pięć, dwieście, dwieście osiemdziesiąt, dwieście dziewięćdziesiąt i dwadzieścia pięć, trzysta piętnaście. trzysta piętnaście, moi drodzy, na trzysta dziewięćdziesiąt. trzysta piętnaście na trzysta dziewięćdziesiąt. Taki jest wynik. Zostawcie po sobie ślad w postaci łapeczki w górę. Walczymy dalej.